Rozciąganie okolic lędźwi.
Instrukcje.
Pozycja wyjściowa. W pozycji leżącej, na plecach złącz nogi, z lekko zgiętymi kolanami. Wydłużanie mięśni. Powoli opuszczaj kolana w kierunku podłoża, wykorzystując ciężar nóg dla łatwiejszego wykonania tego ruchu. Trwaj w tej pozycji przez co najmniej piętnaście sekund. Wstrzymanie ruchu. Powoli powróć do pozycji wyjściowej i powtórz te same ruchy w drugą stronę.
Zaangażowane mięśnie. Oddychanie. Powszechne błędy.
Zbyt szybkie wykonywanie ruchów. Uwaga, może powodować naderwanie mięśnia. Unoszenie pleców z podłoża.
P four P Cam.
Rozciąganie okolic lędźwi.